We wtorek, 24 lipca, tuż przed godziną 18 doszło do groźnego wypadku na przejeździe kolejowym w Michałowie-Reginowie. Starszy mężczyzna, kierujący rowerem, wjechał pod pociąg szybkiej kolei miejskiej linii S9 relacji Warszawa-Gdańska-Wieliszew. Według świadectwa naocznych świadków, mężczyzna mimo nadawania sygnału przez sygnalizację świadomie wjechał na przejazd. Chwilę po zdarzeniu na miejscu wypadku pojawiła się karetka pogotowia, która odwiozła poszkodowanego do szpitala. Według ustaleń policji winę za kolizję ponosi rowerzysta, który nie ustąpił pierwszeństwa pociągowi. Na szczęście prędkość pociągu była niewielka, ponieważ tuż za przejazdem znajduje się stacja Michałów-Reginów. Pozostaje nam zaapelować o rozwagę i ostrożność na przejazdach. Parę minut straconych w oczekiwaniu na przejazd pociągu może uratować niejedno życie.